W dzisiejszym odcinku zobaczymy, kto najdłużej przetrwa w piekarniku. Więc Smurf, ładuj się. No, jakby...
No.
No, żartowałem.
Załadowany. A.
<laughs> Załadowany? Żartowałem, ponieważ dzisiaj zbudujemy wielki piekarnik, w którym sprawdzimy, kto najdłużej przeżyje. A wszystkie konkurencje dla widzów, jakie im zgotujemy w środku, będą gorące. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, 10 tysięcy łapek w górę, to kolejny odcinek z tej serii. Dałeś łapkę w górę już, Smurf?
Gorące tak jak ty.
A, okej. Zostawcie gorącą łapkę w górę. Lecimy. Generalnie to potrzebujemy zbudować najpierw ten piecyk, a nie wiem, Smurf, co ty tutaj robisz? Bo na chwilę cię spuściłem z oczu
Ta. Oj. Tak, robię.
Ale odpowiedź tak i robię to nie jest odpowiedź, co tutaj robisz, o co chodzi? Czemu ty to robisz z bloków węgla?
A, no to... No bo to węgielek, no nie rozumiesz, no jejku.
No nie wiem, stary, mam wrażenie, że ty tylko usuwasz ściany i je stawiasz na nowo.
No teraz tak, teraz tak.
Okej, czy to jest przeliczone?
No, ale to jest głębszy plan.
3, 4, 5, 6, 7, 8. To jest przeliczone nawet. 16 na 16. No chciałbym, żeby ten piec wyglądał tak jak zwykły piec w Minecrafcie.
Tak, i to właśnie będzie, tylko właśnie coś tu nie wchodzi mi komendy.
Wiesz co, ja bym się nie tłumaczył komendami. To, co ty zbudowałeś, nie wygląda w ogóle jak piec. To jest za niskie na piec, Smurf. Co ty robisz? Czy ty jesteś pijany, Smurf?
Kurde, no. <laughs> Nie, mogę nie odpowiadać.
Okej, nie wiem, o co chodzi. Mogłem tego pytania nie zadawać.
Tak, mogłeś.
Może ja powinienem ci pomóc, bo nie wiem, czy ty wiesz, co ty robisz?
Właśnie nie i w tym problem, co nie?
Aha, okej. Dobra, teraz jest to z wełny. Dlaczego jest to z wełny, Smurf? Przecież to się nam spali.
No bo nie spali się, zobaczysz.
A to nie lepiej z terakoty to zrobić?
Albo
Albo z konkreta? Popatrz.
Dobra, ty już nie bądź taki hop siup, co?
Ta terakota... Ty nie mój taki hop siup. No słuchaj, ja po prostu, Smurf, jestem trzeźwy w przeciwieństwie do ciebie. Chyba. Znaczy, ja nic nie zarzucam, słuchajcie.
<laughs> Chyba.
Ale wydaje mi się, że jakbyśmy zrobili piec nie z wełny, to lepiej by się trzymał. Chyba. Czy ja jestem znawcą od piecy? Raczej nie.
No nie powiedziałbym.
Okej.
Jak się pisze terakota, jeju.
Przez 2R się pisze terakota. Co ty to? Zmieniasz to, Smurf? Czy mam to spalić już?
A przez dwa ty... Ja nie umiem.
Przez 2 ty?
Ja nie umiem w Minecraft.
Aha, przez 2 ty z tyłu, faktycznie.
Pomocy. O, działa.
Dobra, już myślałem...
No, już.
<laughs> Już myślałem, że moja teoria ma więcej barw niż myślałem, ale jednak nie.
Dobra, jest dobrze.
Teraz ja myślę, bo ja widzę, że tutaj chyba trzeba ci pomóc, stary, bo czy ty wiesz, co ty robisz?
Idzie dobrze. To też mogę nie odpowiadać? <laughs>
Gdzie jest przód? Przód, powiedzmy, nie będzie tutaj, nie tutaj. O, okej. Smurf, czy ty budujesz profesjonalnie piece w Minecrafcie?
Oczywiście, ja jestem specjalistą do tego. Najlepsze piece tylko u mnie.
Czy tu może być otwarcie?
O, brawo.
Tak, tak, dobrze.
Otóż to, brawo, brawo.
Dobrze, okej. Się cieszę chyba, ale szczerze mówiąc, to nie wiem, czy to jest dobrze, Smurf.
Słucham.
Czy to ma w ogóle odpowiednią wysokość? Smurf, wiesz, że to jest za niskie chyba. Takie, tak.
Fuck.
Smurf, czy ty nie umiesz...
Wiesz co ci powiem?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem, Smurf.
Wiesz co.
Co, powiesz mi kopiuj i wklej, tak? Teraz przeniósł za wysoko, okej.
Nie, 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 co nie, ja nie, nie, nie.
Czekajcie, trzeba idealnie odwzorować to, więc tutaj będzie dwa, tutaj będą raz, dwa takie i tutaj już będzie piec? Tak, tutaj już będzie normalnie. Więc nasz piec będzie miał taką jamę.
Jamę?
Chyba, jamę, no. Jama pieca. No, no.
Jama pieca.
Jest to co prawda za wysoko, Smerf, o jeden blok, dla twojej wiadomości.
Dobra, dobra. Wiesz co, ja nie powiedziałbym, to jest wszystko bardzo dobrze, nie wiem, o co chodzi.
To jest wszystko sprawa względna, chcesz powiedzieć.
Tak, to jest sprawa względna.
Dobra, więc ja mogę zrobić mu dalszy kształt z przodu. Czy nie mogę, czy...
O nie, nie możesz, nie pozwalam ci.
Bo ty tutaj zalepiasz te ściany tak pojedynczo, okej.
No bo pojedynczo najlepiej, no. Ile tu jest tego wzrostu, no. Tyle samo.
No ile? No 16 na 16 są bloki w Minecrafcie, Smerf. Muszę ci to przypominać? No.
Nie, że tak.
<laughs> Nie, że tak, co?
<laughs>
Okej. Czy ja mam wrażenie, czy na górze jest taki sam otwór jak na dole? <gasps> Odkryłem, stary, coś niebywałego w Minecrafcie. O nie.
Może potwór, ale ważne, że ma otwór.
Ej, ja zawsze myślałem, że ten tutaj to wejście na dole jest większe niż to na górze, ale jednak one są takich samych rozmiarów.
A widzisz, widzisz i fajnie.
<laughs> Co jest?
<laughs>
No dobra. Różnica jest tylko taka, że on jest podniesiony od... Albo... Ej, co jest, Smerf?
No, ciemno.
Tak będzie wyglądała góra naszego pieca, może tak wyglądać.
No, no, że jeszcze się pytasz.
No dobra, no to może tak wyglądać, spoko, dla mnie nie ma sprawy. Trzeba tutaj rozkopać bardziej, bo za nisko to zrobiłem. I to ma wysokość dwóch kratek i szerokość jest taka sama, czyli pyk, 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 okej. No i to jest dosłownie coś takiego.
Pyk, pyk, pyk.
Czyli drugi raz taki sam otwór, ale ja naprawdę myślałem, że te otwory w piecach w Minecrafcie na dole są większe. Ej, nasz piec jest naprawdę oryginalny, bo jest krzywy. O, goddammit.
O,
Nasz piec jest naprawdę oryginalny, bo jest ładny.
o Jezu, oryginalny piec, o tak.
Tak, oryginalny piec. Tylko że tutaj czy to tak Czemu ten... Tu jest tak trochę krzywo. Ale dobra!
Tam jesteś krzywy.
Ej, Smerf, tego się nie spodziewałem, że taki trik tutaj zrobisz.
To była?
Może powinniśmy teraz...
Może być
Czy tutaj rozlewamy na dole lawę?
o lawę? O ja.
No, ja wiem, co sobie dam. Dam sobie barier i tutaj zakleję po prostu to wyjście barierami, żeby oni tędy nie mogli uciec. Choć będzie im się wydawało, że pewnie tutaj będzie otwarte.
O i sztos.
To jest idealnie.
Dobra, dobra. Chyba żeby zrobić światło i na górze im zrobić lawę.
I na górze im zrobić lawę?
No pa, co ja teraz robię? Ja jestem 400 IQ człowiek, pana to.
Mhm, już sobie wyobrażam, co ty robisz. Chyba? Dobra, nie wiem. Aha, no tak właśnie myślałem, tylko że Smerf...
No pana to, pana to.
Czemu to jest na tak dużej powierzchni? No dobra, załóżmy, że będzie okej. Więc czas coś zebrać widzów.
Czekaj, co tu się stało?
Zaraz się widzimy wraz z widzami. Dobra, mamy tutaj kilka osób. Odkładać zbroję.
Bo odpadniecie. Jest tutaj jeden diamentowy i jedna żelazna, no.
I jeden żelazny.
Tylko że ona... Czy ona schowa to? Schować wszystko. To będzie miał jakiś item, to odpada. To jest pierwsza konkurencja. Możemy dać im też kaktusa na przykład na rozwalanie itemów.
A, w sumie no.
Tylko gdzie jest sand? Ej, ty, czemu nie mogę piasku znaleźć? Czy jestem sand?
Lepiej jest też.
Ej, ale mam mindfucka, nie... Co? To jest sandstone, ej, jest tylko red sand. Wytyfy.
No mam piasek. Pierwszy obok Red Sandu jest.
Dobra, teraz wypatrujemy, kto tutaj ma jakieś i... Oho, dobra. Powiedziałem, że ten, kto będzie miał itemy, ten odpada, więc odpada, chłopie. Ojoj, ile miał przy sobie rzeczy.
Pierwsza konkurencja.
Pierwsza konkurencja, no. No cóż, teraz lecimy dalej. Czy masz jakiś pomysł na jedną z pierwszych konkurencji? Bo ja oczywiście mam kilka pomysłów, ale wiesz.
No to prowadź.
Myślę, że...
Jak masz pomysł na konkurencję, to proszę bardzo.
Dobra, ja myślę, że możemy zacząć od czegoś prostego. My jesteśmy w piecu. Zacznijmy od podgrzania temperatury. Uwaga!
Palimy w piecu.
Włączam piekarnik.
O nie.
Wezmę sobie zapalniczkę i zaczynam podpalać. Weź niszcz torty, żeby na tortach nie stali.
Dobra, dobra.
Oni stary wbiegają głupio w to. O nie. Dobra, rozpalam dalej. Zobacz, patrz od góry, czy ktoś umiera. Ja też się tutaj staram wyłapać, ale wiesz, czasem się zdarzy nie zobaczyć, więc może być ciężko, kurczę.
Dobra, dobra.
Które głośno mam Minecrafta, ale okej, teraz będzie już lepiej. A oni w ogóle się wycwanili, oni niszczą ten ogień.
Dobra, dobra. Na razie jeszcze nikt nie zginął.
Ja to <laughs> tutaj na środku, stary. Będę od środka teraz rozpalał ten ogień cały czas. Zobaczę, czy się skapną, trzeba biec po obrębie.
Dobrze, dobrze.
Zauważyli, no dobra.
<laughs>
Ale i tak tutaj ktoś wpadł w ogień. Czy oni się wzajemnie wrzucają, czy co?
Chyba tak, no.
Trzeba na to też zważać. Dobra, po prostu podpalam.
O, dobra, już tutaj.
Po prostu się dzieje. Bardziej randomowe miejsca może. Jeść. No nie ma jeść.
Jeść, nie ma.
Było jeść przed konkurencją. Dominik bije. Dominik.
O, dobra, dobra.
Co, to się spalił?
Coś się pali. Jeszcze nie, prawie, prawie.
A ja to jest śmieszne, nie? Że dalej nikt się nie spalił, a dość długo się palili w ogóle wszyscy tutaj.
Odporni na ciepło, waleni.
No, czekaj, teraz może kąty podpalę. <laughs> Ty jak wbiegł do kąta po prostu idealnie jak podpaliłem. Ten też, patrz, się przyzwyczaić, że kąty są puste. Ja!
Jest, jeden umarł.
Umarł? Dobra. Więc w takim razie pierwsza konkurencja skończona.
Tak, jeden umarł.
Damy im teraz ciasto, żeby sobie mogli zjeść. Jeść, jeść, wszyscy jeść, patrz. Jak teraz tort znika na oczach, się rzucili. <laughs> Dobra, tyle tortu im chyba powinno wystarczyć na tyle osób. Dalej mam skargę. Jaka skarga, przydupas? Dobra, zobaczę, co napisze przydupas. Bo od 18 każdy podobno bije. Jak ja zobaczę, że ktoś kogoś uderzy, to odpadacie, więc spoko, chyba. Oj, oni zjedli całe te torty i jeszcze więcej chcą jedzenia.
To była. Ja tu mam takiego pomysła.
No, jakiego masz pomysłu? Bo aż się boję chyba.
Nie wiem.
Aha, no to fajnie.
No. <laughs> To tyle.
Uderzył mnie Smurfik, skarga. Stary, są skargi na ciebie, nie wiem czy wiesz, ale to wcale nie wygląda za fajnie. Powiedz mi, co...
Okej, to zabij mnie.
<laughs>
<laughs>
Powiedz mi, czy jak weźmiemy sobie spawn, jakie na przykład... O, ja wiem co! Jak to się... Magma slime. Magma cube. Dobra.
O!
Uwaga, kolejna konkurencja. Nie umrzyj od magmy. Dobra, po prostu te magmy będę tutaj z góry zrzucał.
Utknęły.
No utknęły, dwie utknęły, ale dobra, to jeszcze tam już będą. Ej, co ci pillagerzy tam robią? Aha, straszą tylko.
<laughs>
<laughs> Dobra, zobaczmy, czy im się uda tak długo przetrwać. Trzeba, wiesz co, dawaj, zwalczamy te slajmy powoli. Znaczy ty je zwalczaj, weź rozwalaj te slajmy, ja tutaj patrzę, jak im idzie.
Dobra, dobra.
Oni też się próbują przed nimi bronić.
Dobra, zaraz im zwalę, czekaj.
A czy te slajmy mają duży damage? Na razie nawet nie widzę, by... O, zabiły kogoś! Jedna osoba zginęła. Steve zginął. Kolejna osoba zginęła, albo to był slime.
O, dobra, dobra, dobra. Szybko, szybko, szybko.
Ty, bo zaraz te slajmy ich wszystkich pozabijają.
O nie, o nie, o nie, o nie.
<laughs> Ale oni uciekają, tych slime'ów teraz jest coraz więcej, wcale nie jest specjalnie łatwiej. Tam w ogóle typ idzie i typ idzie z motyką, przepraszam typie, ale odpadasz.
Dobra, już niech sobie sami poradzą.
Było mówione, że jak się ma itemy, to się odpada. Dobrze, dobrze, ktoś tutaj wyrzuca itemy do spalenia. Idealnie. Dobra, magma, to jakieś tam magmy, to nieważne, chodzi po prostu o bronię. Ja, stary, mam pomysła, by może dać im tutaj blazy.
O kurde, aż tak?
Ta, daj im jedzenie.
Dobra.
Jak tam wskoczył w ogóle na Striderze? Dobra, teraz biorę sobie Blaze Spawn, cyk, okej. Teraz możemy je tutaj zamknąć. Oni już chyba widzą, co ich będzie czekać.
Ja tu robię im jako ochrona, co nie? Żeby <laughs> te blazy ich tak nie zabijały.
Ja tu robię. Im tu rozstawiam torty. Dobra, może...
Dobra, już swoją ochronę zabili, nie ma. Elo, gincie.
Czekaj, jednego slime'a im tam wpuszczam do środka. Czy on tam wejdzie?
Dobra, dobra.
Nie, on tam nie może wejść. A nie, wchodzi, wchodzi, wchodzi do nich slime. Dobra. Idź mały w podróż, zabij kogoś.
<laughs>
Dobra, kolejna konkurencja. Sami widzicie co? Dobra, ostatnie torty, ostatnie torty. A ja tutaj z Blazem umożliwiam przelot. Więc proszę bardzo, 3 Blazy kontra masa, masa graczy. Masa, masa graczy, 10 graczy. Ale dobra, no powiedzmy, że... O! Pierwsza osoba padła!
O, dobrze, dobrze.
Więc poczekajmy na kolejne żniwa, może jeszcze ktoś padnie też w tej konkurencji, kto wie. Ona próbuje się z nimi bić, co jest? Ale oberwała mocno. Czemu oni walczą z tymi blazami? Co się...
Walczą?
Oni walczą.
O, pa jak się wycwanił, pa jak się wycwanił gościu.
Kolejna osoba padła. Dobra, więc konkurencja z nami. Możesz się pozbyć slime'ów.
Jakich slime'ów?
Boże, slime'ów, blazów, blaze, slime, no, się już nie czepiaj. Teraz tak, ile mamy osób?
Nara.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8. No to powiedzmy, że możemy zostawić... O, ja wiem co, V. Wszyscy tu.
O, mamy jakichś trzech ochotników na coś.
<laughs> Dobra, to się nie wyrobi, to się nie wyrobi.
<laughs>
Dobra, trzeba ich zamknąć. Stary, potrzeba 6 striderów, jest 5. Dobra, to jeszcze... Czekaj, damy ich więcej po to, żeby tylko oni nie wiedzieli, które stridery mają, a które nie mają.
O, dobre, no.
Dobra, więc uwaga, uwaga.
Sześć, tak? Czekaj, jak sześć, to jednego trzeba zabić.
Dobra, już, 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 już.
Dobra.
Dobra, teraz polecieli. Zajmują miejsca?
Jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba.
Jeszcze jedna osoba.
Dobrze, już. Tak, już.
Dobra, czy oni wiedzą, że już nie ma więcej? Set, lawa.
Nie, nie wiedzą.
I tylko ten, kto przeżył, ten przeżył.
Pa, pa, pigmen.
Co? Ej, faktycznie to jest pig.
<gasps> Co jest? Czy jedna osoba nie usiadła na siodło?
Co jest?
Dawaj, trzeba zabić te stridery. Trzeba się ich pozbyć i dobra, to inaczej, to ty je zabijaj. Ja zobaczam, tutaj 5 osób zostało.
Dobra, dobra.
Dobra, jeden z was. Kto? Zapytam się po prostu, kto ma umrzeć. Dobra, nieobecna. Ja mogę, dobra, to kill only solo PvP. Dobra, only solo PvP się zgłosił na ochotnika do zginięcia.
<laughs>
<laughs> Idealnie.
To jest poświęcenie.
Ta, 4 osoby, chodźcie tu. A nie, bo nie mogą chodzić, bo nie mają marchewek, co nie?
No.
A jak to się robi? W sensie, jaki jest item do jeżdżenia na nich?
Wędka z takim marchewą.
Wędka z marchewą.
O ta.
Ota. Ej, dobra, zrobimy im wyścigi na striderach. Każdy z nich będzie... Ej, co to wybucha tak dookoła? Nie wiem. Ale proszę bardzo, trzymaj tutaj ktoś.
Tam jakiś widz biega na dole.
No, każdy ma po jednym. Każdy ma swój. No.
Patrz, to jest Julka.
Dobra. Co?
To jest Julka, tam na górze jest kulka.
Julka kulka. Dobra, to trzeba im teraz, stary, tutaj będzie dać stridery i zrobimy im mały tor przeszkód. Więc dobra, tutaj będą stridery. Proszę bardzo. Proszę sobie wejść tutaj. Jeszcze weźmiemy sobie Wanda i im tutaj damy lawę, żeby te stridery nie marzły, bo one są najsmutniejszymi zwierzętami na świecie.
<laughs> Ojoj.
Set 11. O, dobra. Idealnie są tu wszyscy. Co ty tu robisz, Smurf?
Patrz, jak to wyczaiłem. Panato, panato. Tędy przejdą, potem tędy będą musieli, tędy, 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 tutaj się przejdzie, tędy, tędy i tu.
Mordo.
I tak będą musieli, wiesz.
Mordo. Mordo, ja myślałem o czymś innym zupełnie. Patrz, weź to zniszcz.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Zrobimy tutaj taki szerszy troszeczkę tunel idący, żeby on tak tutaj zakręcał. Dobra, a im tutaj trzeba jeszcze delikatnie odciąć pole widzenia, żeby oni tutaj na pewno nie widzieli, co się dzieje. Im wyżej, tym lepiej. Czy tutaj będzie jeszcze widać z ich perspektywy, co się dzieje? No, powiedzmy, dobra, omuruję im to, <laughs> żeby nie było podglądania. I to trzeba lawą normalnie, stary, wypełnić. Ja myślę, że to po prostu jakieś zwalniacze, żeby by było, wiesz, kto pierwszy, a ty kim jesteś? Wypadł stąd, człowiek. Wypadł mi stąd, wypadł mi stąd. Tu jest event serwerowy, no.
Mam takiego pomysł na pułapkę, co nie? Jak tu będą sobie walczyli, to panato, panato. Tu jest tak jakby,
Ale oni nie będą sobą walczyć, Smurf, oni będą się ścigać.
że jak się będą ścigali, no to patrz, to jest taki fake, co nie? A tutaj nie ma, jak wejdą, to tu spadną, co nie? Tylko że właśnie, no, mogą wszyscy spaść.
No stary, <laughs> wszyscy spadną. Dobra, ej, ale zróbmy taki tor, ej, dobra, stary. Tutaj na przykład można lawę rozlać, odtąd, dotąd, pyk, set lawa.
Dobra.
Dobra, i tutaj będzie meta, więc kto ostatni na mecie odpada?
Ej, to jakiś gościu znowu się wbija.
Okej, ale czekaj, bo ja tutaj mam ten wyścig jest. Uwaga, patrz, patrz jak stanęli przed tym, patrz jak stanęli, boją się przejść. A ty przeszedł, patrz. Normalnie idą. Czekaj, czy on idzie górą, czy czemu górą? Oni stary, aha, zrobiliśmy taki parkier. Dobra, więc mamy tutaj ostatnią osobę, która nie dała rady. Musimy się ciebie pozbyć, koleżanko, niestety. I co? I teraz możemy wyczyścić tak naprawdę arenę, nie? Set 0. No i proszę bardzo.
Dobrze.
Zejść.
<laughs> Zejście z tego. Dobra, zabij te stridery. Mamy jaszczurkę, mamy gościa piorunka i mamy Steve'a. No, wygląda jak dobry skład. Czy masz jakiś pomysł na konkurencję dla nich?
Oczywiście.
No, co takiego?
Muszą, nie uwierzysz.
No.
Muszą zbierać węgiel.
Zbierać węgiel?
Tak. To najlepsza rzecz, jaka w życiu ich przytrafiła.
To znaczy zbierać węgiel.
Tak to zapamiętają.
I co? Nie, zaraz nie rozumiem, co oni mają tu robić?
Patrz, gościu podgląda ich.
Okej, siema. I to jest...
No patrz, zbierać węgiel, kto najwięcej go zbierze, wygrywa.
No.
Elo.
Okej, to ma sens. To możemy tak zrobić, że na przykład każdy dostanie po diamentowym kilofie. Trzymaj diamentowy kilof, trzymaj diamentowy kilof, trzymaj diamentowy kilof. Dobra. Kto zbierze najwięcej węgla, wygrywa. Start. Czy zaczynają kopać? Dobra, zaczynają kopać. Kopią teraz. Ten piorunek się ocknął troszeczkę najpóźniej ze wszystkich. Ej, zaraz, czemu lawa tutaj leci od góry? Co jest?
Okej.
Dobra, nie wiem, ale ta lawa tutaj też utrudnia grę w sumie po części. Więc kopią, kopią. Z tego co widzę, to tutaj Steve chyba... No, mam wrażenie, że Steve będzie miał najwięcej tego, bo on jakoś najszybciej ruszył do kopania i z tego co widzę, to no faktycznie... Ojej, czy oni się tutaj mogą pozabijać na tym? Mogą się na tym pozabijać w sumie. Dobra, stawać na klej.
I będę miał ostatnią konkurencję. Podłoga to lawa.
<laughs> Czekaj. Dobra, i teraz ile macie węgla? Infc Peter 200, ekwipunek, dobra, możemy zobaczyć. Peter nie kłamie, ma 22, Majma ma 25, a Naek ma 26. Dobra, czyli odpada Peter. Trudno. Ej, to był ten piorun, który się najpóźniej skapnął.
O nie.
Dobra, to ma sens. Ej, niech oni tutaj walczą na tym, stary. Będzie lawa i oni będą właśnie na takich pałągach.
No okej.
Dobra, tutaj będzie 4, tutaj będzie 4. Dobra, Majma będzie tutaj, a ty będziesz Naek tutaj. Wypełniamy dół lawą.
Dobra.
O, akurat to zrobiłeś, dobra. Dobra, dam im po jednym torcie, żeby się mogli zregenerować, jak coś. No, widzę, że są naregenerowani.
Na kogo stawiasz?
PvP można używać tylko ręki start. Nie mam pełnego HP. Okej, ale to czekaj, bo... Dobra, to macie tutaj torty. Dobra, jeden na jednego, bo to jest najlepsze, że oni się prędzej zrzucą niż zabiją, wiesz o tym, co nie?
No.
<laughs>
Chyba że jedna osoba nie umie parkura i spadnie zaraz.
Okej, na kogo obstawiasz? Ja widzę, że ten Steve tutaj gra bardziej agresywnie i pan Jaszczurka?
Pan Jaszczurka. Ale ma czerwone gały.
Okej. Ej, faktycznie, jaki jaszczur.
No.
No, ten Steve! Oj, Steve sam wpadł!
<laughs>
Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj! Zaraz!
O nie, oj, oj, oj.
Wygrał, o nie! Zabiłem zaraz zwycięzcę!
Oj, oj, oj.
Ty jesteś Naek!
<laughs> Niech tu wbije, niech tu na ten klocek wbije.
Ej! <laughs> Wygrałeś! Czy coś? Dobra, dam mu szybko jakieś itemy i się stąd zmywam.
Znowu ktoś przyszedł tutaj po itemy.
Dobra, nie, ja muszę tego Naeka teleportować gdzieś. Gdzieś, może inaczej, może ja go wezmę od razu na spawna i tutaj mu dam. TP, Naek. Dobra, Naek. Słuchaj, Wygrałeś, to dostajesz tak. Ciepłego shulker boxa, tak jak lawa, w której wykąpał się twój przeciwnik.
Czemu ciepłego?
Dostajesz, bo jest ciepły, dostajesz to. Masz blok nederytu, prosto z nederu, gdzie są tak samo duże temperatury.
No nie gadaj.
No i masz elytrę, żeby odlecieć przed złodziejami. Więc tak, zostawcie łapkę w górę, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Piszcie, gdzie następnym razem mogę zamknąć widzów. Możecie wpaść na kanał Smurfa i bawcie się dobrze.
Tak.
Cześć!
Cześć, cześć.